Fashion Philosophy Fashion Week Poland przyciąga również aktorów seriali i filmów telewizyjnych. Dzień dobry, Piotrze. Co dzisiaj sprowadziło Cię na Fashion Week Poland?
Moje rodzinne miasto, impreza, która odbywa się tutaj od wielu lat, bardzo jej kibicuję. Cieszę się, że tutaj w Łodzi coś takiego się odbywa i rozsławia Łódź jako stolicę polskiej mody, również poza granicami Polski. Tym razem przyjechałem z moją ukochaną Kasią, która zaczęła projektować również ubrania dla kobiet, tworzy swoją własną markę MK Polka i no, przyjechaliśmy tutaj, Kasia też troszeczkę zaczyna się przyglądać temu, co się dzieje na rynku, jak to wygląda.
Powiedz w takim razie, czy coś spodobało Wam się, nie wiem, czy może Tobie, czy zwracasz uwagę tak na modę damską, czy może właśnie Kasi, o której mówiłeś, coś, co tak wpadło w oko naprawdę przy okazji tej edycji, tego, co widzieliście.
Kasia jest dosyć krytyczna, ale wiem, że zwróciła uwagę na jeden przepiękny, krwisto-czerwony płaszcz długi damski. Też pokaz niemieckiej bodajże projektantki i tam rzeczywiście wiele ubrań, wiele tkanin również i wiele kolorów przykuło naszą uwagę i zdecydowanie nam się podobało.
Wiele kolorów.
Ja jestem zdecydowanie za takimi projektami, które wydobywają kobiece piękno, podkreślają jakiś element urody u kobiety. Też jest taka konwencja, że tak naprawdę prezentowane są ubiory. Modelki mają być dodatkiem do tych strojów, ale oczywiście dla mężczyzn obserwujących takie pokazy tak nie jest, prawda? Zwracamy uwagę na całość. Myślę, że dla każdego mężczyzny jest to bardzo ciekawe i przyjemne doświadczenie. Nie trzeba być koneserem, nie trzeba być znawcą.
Piękne kobiety w szpilkach i pięknych strojach.
No, oczywiście zawsze poruszają, podnoszą ciśnienie u mężczyzny. No i to jest wspaniałe i fascynujące.